Wiceminister sprawiedliwości Patryk Jaki odpowie na uwagi i pytania przedstawione przez państwa posłów.
Dziękuję. Szanowny Panie Marszałku, Panowie Premierzy, Wysoki Sejmie. Spróbując zebrać te najważniejsze elementy dzisiejszej dyskusji, musimy odpowiedzieć na kłamstwa, które pojawiły się dzisiaj na tej mównicy. Pan poseł, były minister sprawiedliwości, twierdzi, że oświadczenia majątkowe sędziowie składali takie jak, jak na przykład my, inne osoby publiczne. I w ten sposób wprowadza, i w ten sposób wprowadza opinię publiczną w błąd, ponieważ oświadczenia majątkowe sędziów do tej pory nie dość, że nie były jawne, to jeszcze ze względu na sposób składania tych oświadczeń majątkowych sędziowie nie podlegali odpowiedzialności karnej za to, co wypisywali w swoich oświadczeniach majątkowych. Ja, Wysoki Sejmie, chcę powiedzieć, że nie widzę żadnego powodu, dla którego przedstawiciele władzy sądowniczej mieliby być inaczej traktowani niż przedstawiciele władzy ustawodawczej bądź wykonawczej. Chyba że czują się kastą jakąś specjalną, którą należy traktować wyjątkowo. Kiedy widzieliście, zresztą kiedy widzieliśmy to, co działo się w sądzie apelacyjnym w Krakowie, ja już czasem wiem, dlaczego elity sędziowskie tak głośno protestowały przeciwko jawnym oświadczeniom majątkowym. Wysoki, Wysoki Sejmie, mówicie o tym, że jeżeli chodzi o liczby, wprowadzamy obywateli w błąd. To ja proponuję, porozmawiajmy o faktach i porozmawiajmy o liczbach. Mówicie, że podajemy nieprawdziwe statystyki dotyczące ilości sędziów. To proszę bardzo. Na sto tysięcy sędziów, kiedy przeliczyć ilość sędziów na sto tysięcy obywateli, czyli taką medianę, która jest charakterystyczna dla Statystyk, dla statystyki całej Unii Europejskiej, to chciałbym zwrócić uwagę, Wysoki Sejmie, w Anglii jest to wskaźnik trzy przecinek sześć sędziego na sto tysięcy obywateli, w Danii sześć przecinek sześć, w Norwegii jedenastu sędziów na sto tysięcy obywateli, we Francji dziesięć sędziów na sto tysięcy obywateli, a w Polsce dwudziestu sześciu na sto tysięcy obywateli. I sprawy ciągną się najdłużej. Chcę powiedzieć, że od czasów poprzednich rządów Prawa i Sprawiedliwości, od dwa tysiące szóstego roku, przewlekłość w sądach znacznie wzrosła. Mimo że to, o czym wielokrotnie mówicie, że nasze reformy są złe, bo trzeba zwiększyć sędziom liczbę asystentów i wtedy będą pracowali lepiej. Proszę bardzo, zweryfikujmy i tą informację. Od dwa tysiące szóstego roku liczba asystentów w sądach wzrosła o sto procent. W piętnastu z siedemnastu z staty- i w piętnastu z siedemnastu kategorii, w których mierzy się szybkość w postępowaniu sądowym.
Przewlekłość, Wysoki Sejmie, wzrosła. Wzrosła od ostatnich rządów Prawa i Sprawiedliwości. Jak wy to robicie? Zwiększając o sto procent liczbę asystentów i przewlekłość w sądach wzrasta. I, i, i w końcu, i w końcu chcę powiedzieć, że chodzi też o sprawy, powiedziałbym, fundamentalne. Mówicie, Wysoki Sejmie, że nie mamy prawa oceniać orzecznictwa sądów. Jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, że przestępca ścigany listami gończymi w całej Europie zostaje wielkim wysiłkiem wymiaru sprawiedliwości doprowadzony przed polski sąd. I mówimy tu o przestępcy, który oszukał dziesiątki tysięcy polskich seniorów metodą na wnuczka. W haniebny sposób odebrał im ostatnie oszczędności, Wysoki Sejmie. I polski sąd najpierw wypuszcza tego człowieka od razu, bo dostaje za trzysta tysięcy złotych. Oczywiście dzień później ten, ten człowiek ucieka, co można było przewidzieć. Potem przez dwa lata z udziałem pięciu państw europejskiego nakazu aresztowania, wielkim, wielkim nakładem sił, znów ten człowiek jest złapany i doprowadzany przez polski sąd. I co się dzieje? Znów polski sąd go wypuszcza, tym razem za pięćset tysięcy. Ja chcę powiedzieć, funkcjonariusze, funkcjonariusze kilku państw, którzy pomagali doprowadzić go przed wymiar sprawiedliwości, patrzyli się i nie potrafili zrozumieć, o co w Polsce chodzi. Patrzyli się na nas z wielkim zdumieniem. Jak to jest, że oni wielkim wysiłkiem, nakładem, nakładem środków i pieniędzy ścigają przestępcę, a my go dzień później wypuszczamy? Ja chcę powiedzieć, ja chcę powiedzieć, że właśnie dlatego, właśnie dlatego konieczne są zmiany w polskim sądownictwie i to zmiany, które sprawią, że polscy sędziowie nie będą już kompromitowali polskiego państwa przed całą Europą. Bo, bo, bo chcę powiedzieć, bo chcę powiedzieć, Wysoki Sejmie, że wszyscy wiedzieli, że ten człowiek dzień później, kiedy zostanie wpłacona kaucja, ucieknie. Jedna osoba tylko nie wiedziała, polski sędzia. Dziękuję.